Cześć, witamy Was w Exito TV, odcinek Pudłofakty, a bohaterem odcinka Crusader Mark III. To jest nowość Border Model i model całkiem oczekiwany, zastąpi nam stare i poczciwe Italeri. Natomiast co jest dokładnie w pudełku, to przekonamy się już za moment. Raczej myślę, że będzie na co patrzeć.
Zaczynamy od instrukcji. Na sam początek wita nas rozpiska części. Diagram jest czytelny, widać, co powinno być w pudełku. Potem po otwarciu mamy rys historyczny, chociaż co ciekawe dotyczący czołgów Mark I i Mark II. A już w samej instrukcji tutaj początek budowy mamy pierwszą ciekawą rzecz. Tutaj zawieszenie, jeżeli chcemy, żeby wykonać ruchome, tak jak zobaczymy na zbliżeniu, musimy odciąć te kołki stabilizujące osie kół i wtedy wszystko będzie się uginać. Ciekawe, ale można dzięki temu zrobić tak albo tak. Rysunki są czytelne, jak możemy zobaczyć. Mamy też pokazane kolejne moduły już zmontowane, także wszystko nam to powinno ułatwić budowę. A tutaj kolejna ciekawostka. Tu możemy sobie zamienić jedną część biegu gąsienic, na przykład dolną albo górną, tak jak producent pokazuje, na pojedynczy element. Nie musimy wtedy bawić się z dużą ilością pojedynczych ogniwek, które są dość małe i mogą sprawić problemy. No i 17 kroków łącznie, tyle powinno nam zająć budowanie tego Crusadera. Nie za dużo, szybko powinniśmy go zrobić, a tutaj już schematy malowania troszkę przesuniemy, żeby nam się nie odbijało światło. Pierwsze malowanie to jest Tunezja 1943 rok. Malowanie jest piaskowo-oliwkowe, potem pudełkowe malowanie. Mamy tutaj też znak identyfikacji lotniczej na tylnej klapie w tym miejscu. Natomiast tutaj jest pewnego rodzaju kontrowersja, moim zdaniem. Spód wieży według producenta, według też Miga Jimeneza powinien być biały. Kolor matowy biały jest tutaj pokazany jako ten, którego powinniśmy użyć. Nie jestem pewien, czy tak powinno być. Dolna płyta tutaj, którą możemy zaobserwować na tym rzucie, też teoretycznie powinna być biała. No nie wiem, trzeba byłoby sprawdzić w źródłach, czy taki Crusader faktycznie istniał i faktycznie był tak pomalowany, a tu malowanie już ostatnie, Tunezja 1943 rok, jednolicie oliwkowo-zielone. No i tyle, jeżeli chodzi o samą instrukcję. Mamy też dodatki, bonusy. Pierwszym z nich, który jest dołączany do pierwszej serii tych modeli, to mata do cięcia. To jest, nazwijmy to awers, ładne rzuty, boczne, górny, przedni, tylni i troszkę takich szablonów. Natomiast jeśli chodzi o tył, to już klasyczna siatka, trochę okręgów, trochę promieni. Możemy sobie w bardzo przyjemny sposób uzupełnić warsztat albo zdobyć nową matę, jeżeli będziemy potrzebować, kupując model.
To jest jedna z dwóch blaszek fototrawionych dołączonych do zestawu. Elementy błotników, co prawda do wersji bez fartuchów przeciwpiaskowych, które nie jest przewidziana w tych malowaniach, natomiast możemy sobie takiego Crusadera wykonać. Linie trawienia, jak widać, głębokie, nie powinno być problemu z gięciem. To jest druga blaszka, jeszcze troszkę tych elementów jak obejmy filtrów powietrza i inne kształtowniki, płaskowniki. Bardzo miły element. Dobrze, że producent to dołączył, bo to się robi już taką praktyką bardzo popularną ostatnimi czasy. No i zawsze to troszeczkę nam miniaturę wzbogaca o takie bardzo filigranowe detale. Tu mamy te czapeczki z tworzywa, które sprawiają, że koła będą się kręcić, zawieszenie będzie pracować, to nic specjalnego. Lufa aluminiowa. To jest wersja co prawda tylko ze ściętą przeciwwagą czy hamulcem wylotowym, więc nie mamy tu żadnej opcji, żadnego pola manewru. Zastępuje oczywiście wersję plastikową, chociaż czy wymienić, to za chwilę zobaczycie, nie będzie oczywiste. Kalkomanie, arkusik niewielki, z dołożonym kolejnym, to w formie erraty. Tutaj nie wiem, czy będzie dobrze widać te białe znaki. One na tle tego niebieskawego papieru nie odcinają się najlepiej. Natomiast sam arkusik nie jest zbyt wielki, jak to zwykle w pojazdach pancernych. Tutaj mamy taką erratę, za mało znaków się borderowi wydrukowało, więc od razu postanowili dołożyć. Trzeba tylko pamiętać, żeby gdzieś nie zgubić tego małego arkusika. No to przechodzimy do ramki głównej. Na ramce głównej mamy kadłub, jak widać zajmuje największą część. Mamy też fartuchy przeciwpiaskowe, zbiornik paliwa, mamy też otwarte zasobniki na różnego rodzaju bambetle załogi. To miłe, że są otwarte, bo wtedy zawsze nam to jakoś ożywia cały model. I jak widać, detalu jest sporo, można zrobić otwarty przedział przekładni, chociaż trzeba byłoby skądś zdobyć przekładnię, bo tego producent w zestawie nie przewiduje. Wszystko ostre, detali jest sporo, nie ma nadlewek, nie ma też żadnych przesunięć, co najważniejsze, i wygląda to z tej strony naprawdę bardzo, bardzo ładnie, aż chce się od razu sklejać. Natomiast przewrócimy ramkę na drugą stronę, no i tutaj już troszeczkę jest gorzej. Jak widzicie, są ślady po wypychaczach i to na przykład od wewnętrznych stron tych pokryw na zasobniki, więc trzeba byłoby je usunąć, jeśli chcielibyśmy je zrobić otwarte. Tutaj też je powinno być widać. Tak samo na włazie, który zaślepiał dawne miejsce po wieżyczce z przodu Crusaderów, też jest ślad po wypychaczu, który należałoby usunąć, jeśli byśmy to chcieli otworzyć. No więc czeka nas tu trochę pracy, ale oczywiście możemy je zostawić zamknięte i wtedy nie ma problemu. Wszystko bardzo ładnie, delikatnie, tam gdzie powinno być delikatnie. Tu też wizjer kierowcy boczny jest na wskroś odlany, więc nie trzeba nic docinać nożykiem.
Ramka numer 2 to jest ramka zdublowana, czyli elementy zawieszenia, elementy układu jezdnego i już możemy zobaczyć ten element ciekawy, ten pojedynczy bieg gąsienic, który sobie możemy podmienić zamiast dłubania wielu, wielu ogniwek. A jeżeli będziemy chcieli dłubać ogniwka, to tutaj mamy kopyto, które powinno nam ułatwić sprawę, chociaż do końca producent nam nie pokazał, jak powinniśmy z niego korzystać, ale to myślę nie będzie wielki problem. Mamy też amortyzatory, układ jezdny, który może być ruchomy, tak jak widać jest ich 6 na jedną ramkę. Tu jest ten element, który będzie się uginał. Na ramce trudno to pokazać, ale to jest właśnie to miejsce. No i koła jezdne, bardzo ładnie, ostro odlane, te charakterystyczne otwory ulgowe dla dużych kół zawieszenia Christie, bardzo czysto, nie trzeba ich podwiercać. Też, żeby zakończyć detalizację kół, to tutaj jak widać jeszcze jest miejsce na kołpak, dekielek, który musimy przykleić i to wieńczy nam budowę każdego koła. Tak jak możemy zobaczyć, detale są bardzo ładne, bardzo ostre. Z tyłu jest trochę śladów po wypychaczach, ale na kołach one nie będą w żaden sposób widoczne po sklejeniu. To jest dobrze. Tutaj trzeba też pamiętać, żeby usunąć te nadlewki na kopycie, też po wypychaczach czy po kotwach odlewowych, żeby nam ogniwka bardzo ładnie płasko siadły. Jeśli chodzi o inne detale, to widzimy chociażby filtry powietrza. Tutaj jest ich 5, to jest na jedną stronę filtra powietrza. Mamy też ten bieg od dołu, bardzo ładnie odlany. No i tu znowu możemy zobaczyć ślady po wypychaczach na pokrywie zasobnika. Też będziemy musieli sobie z nimi poradzić, jeśli ją chcemy otworzyć, więc trochę pracy nas czeka. A sam dolny lub górny, w zależności jak będziemy chcieli przykleić bieg gąsienic, bardzo ładnie odlany, żadnych tutaj śladów po wypychaczach nie ma, reflektory gotowe do zamocowania części przezroczystych. No i tak to wygląda na ramce z zawieszeniem i układem jezdnym. Ostatnia ramka z takich modułów do kadłuba to są te płyty boczne, które kryją nam całe zawieszenie, płyta tylna z elementami kratownicy wydechu i anteny. To propozycja producenta w plastiku dla odmiany, żebyśmy nie musieli rozciągać ramek ani używać drucika. To dość intrygujące, jeszcze do nich wrócimy za moment. Tutaj mamy też podstawy filtrów i rury doprowadzające powietrze z filtrów powietrza do silnika, odlane jako jeden element, więc szybko powinna nam tutaj instalacja pójść, nie trzeba będzie kombinować z geometrią. Tutaj małe detale, bardzo cienko odlane anteny i to jest miły akcent, bo zwykle to jest taki element troszkę pomijany przez producentów, a tu bardzo ładnie zrobiony. Osłony peryskopów, zasobnik tylny wieży, który jak widać jest w dwóch częściach, można go otworzyć, ale oczywiście mamy też ślady po wypychaczach, które będzie trzeba usunąć. Aparat nam tu gubi ostrość, jakby już tych śladów miał dość co najmniej. No ale trzeba pamiętać, że jest tych Śladów po wypychaczach sporo, mogą być widoczne, no i przysporzą nam na pewno więcej pracy, jeżeli chcemy je polikwidować. Ramka z wieżą, jak widać, to sugeruje, że będą inne opcje Crusadera i też wszystko bardzo ładnie odlane, dużo nitów, dużo detali i najciekawsza część w tym modelu, czyli tak jak tu możemy już zobaczyć w prawej górnej części ramki mamy jednoczęściową lufę i dwa hamulce wylotowe czy przeciwwagi, które możemy sobie już tutaj dowolnie wybrać. Nie ma problemu jak w aluminiowej lufie, że jesteśmy skazani na jeden. Lufa karabinu maszynowego, Besa też. Ich ciekawym detalem jest to, jak tutaj się wyostrzy, to powinniście zobaczyć, że są gwintowane. To gwintowanie jest już odlane w plastiku za pomocą formy suwakowej, także poziom tutaj detalu jest naprawdę wysoki, nie ustępuje niczym tej części metalowej i też widać ładną, nawierconą lufę karabinu maszynowego. Można ją jeszcze troszeczkę wiertłem pocienić, ale to już wedle uznania. Podział technologiczny jest prosty, logiczny. Zamek wieży może dość ubogi, ale i tak nie będzie go nadmiernie widać. I ostatnim detalem jeszcze są takie napisy na włazie kryjącym wentylację. To są takie napisy odlewnicze. Bardzo ładnie będzie je można podkreślić jakimś łoszem. Tutaj mamy kadłub. Kadłub jaki jest, każdy widzi. Miejsca do mocowania zawieszenia. Od spodu też trochę detali. W środku elementy wzmacniające, także przy odlewaniu nic nie powinno się zwichrować, skrzywić. Raczej z geometrią nie powinno być żadnych problemów. No i na to jeszcze przyjdą te płyty zewnętrzne, wszystko przykryją, także tutaj nie będzie wiele widać. Tutaj mamy woreczek z gąsienicami, ale nie będziemy się zajmować woreczkiem. Tak wygląda jeden zespół gąsienic. Dwa ogniwka są odlane w jednym miejscu, jak widać w porównaniu do moich palców bardzo drobne, bardzo delikatne, ładna ilość detalu, to trzeba przyznać. Natomiast od drugiej strony no rzuca się w oczy niestety znów ślad po wypychaczach. Dwa te ślady wypadają na jedno ogniwko. Trzeba się zastanowić, co będzie widoczne, a co mniej. Być może no jednak będzie trzeba troszeczkę poszpachlować, poszlifować. A że zawieszenie jest ruchome, to będzie to troszeczkę problemów, podejrzewam, sprawiać. Nie wiem, czemu nie dodano takich dwóch z zewnątrz jeszcze wypychaczy, żeby uniknąć tego problemu. No ale tak to producent rozwiązał. Tutaj jeszcze są piny, które sprawiają, że gąsienice będą ruchome. Pinów jest ponad 600, także z dużym zapasem mamy w modelu tych części. Nawet jeżeli coś zepsujemy, to na pewno nam wystarczy do ukończenia całego biegu gąsienic jednego i drugiego. Ostatnia ramka, ramka z częściami przezroczystymi. Tutaj mamy reflektory przednie, szperacz, nic więcej. Nie ma wizjerów, wizjery są odlane razem z elementami wieży.
Ale są na tyle małe i na tyle dobrze ukryte, że mam wrażenie, nie powinien to być jakiś wielki problem, ani też nie byłoby ich zbytnio widać. Także tutaj producent może słusznie to zrobił. I to wszystkie ramki, które znajdowały się w pudełku Crusadera.
Ok, tak prezentuje się Crusader. Trzeba przyznać, że to całkiem niezły model. Sporo części, ładnie odwzorowany. I myślę, że na pewno będzie duża przyjemność sklejenia. To były Pudłofakty. Widzimy się w następnym odcinku. Pamiętajcie, żeby subskrybować, jeżeli film się podobał, łapka w górę. No i kliknijcie dzwoneczek, wtedy będziecie mieli powiadomienia o naszych najnowszych filmach zaraz u siebie i nie przegapicie żadnego odcinka. Tyle na razie. Cześć!